Siema, z tej strony Gespatio i witam was wszystkich serdecznie w bonusowym odcinku z Raymana Redemption. Jak widzicie, jesteśmy teraz przy wyborze save slota. Jak skończyliśmy ostatni odcinek, miałem osiemdziesiąt cztery procent, teraz mam ich dziewięćdziesiąt procent, ponieważ nadrobiłem rzecz jasna wszystkie możliwe znajdźki. Myślę, że między innymi te pozostałe dziesięć procent to są też rzeczy w sklepie, które postaram się wykupić też tam prywatnie, albo teraz się uda, nie wiem. Wczytujemy. Dark Legacy, The Final Challenge. To odblokowało mi się za wszystkie klatki. Jeszcze na szybko pokażę wam kilka strojów, które sobie zakupiłem. Mamy Chess Raymana, mamy Dark Raymana. Tego sobie może wybierzemy tak w ogóle. Czy coś tu jeszcze kupiłem, to było widać? Nie, tutaj już niczego nie ma. Zdobyłem też w walce z Dark Raymanem i Dark Mosquito tego Dark Mosquito, ponieważ nie zauważyłem tamtego do zebrania. Jakieś skiny dla checkpointów jeszcze udało się zdobyć. Jak widzicie, ich brakuje nam naprawdę mało. I zdobyłem achievement za powiększenie w całości życia u Betilli, ponieważ za wszystkie klatki ostatecznie dostałem już powiększenie życia. Lecimy. Dark Legacy, The Final Challenge. Wow. Jest tu do zebrania tokenik i prezencik, który rzecz jasna chciałbym zdobyć. Zobaczymy, jak bardzo trudne to wszystko będzie. Spodziewam się wysokiego poziomu trudności i to bardzo, z oczywistych względów. W końcu to jest coś jak najbardziej dodatkowego. O kurczę, już widzę, że... No, widzę, że łatwo nie będzie. Jest tu dużo niespodziewanego. Naprawdę dużo. Oj, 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 troszkę to zapindala. Zobaczymy, jak długi jest ten challenge. Przekonamy się. Oj. Co jest? Na dół? Nie na dół. Kurczę. No kurde. Troszkę sobie tutaj obrywam. Hmm. Mogę przejść pod tym? Mogę przejść pod tym.
Tędy. O kurde, dobra. Dojść do tego. Zebrać to. Udało się. Oj, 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 oj. Leć, leć. Kurde, nie wyszło. Nie wyszło. Od nowa. Cóż, lecimy. Dobra, udało mi się jakoś wryć tutaj. Teraz ostrożnie. Czy to zniknie? Błagam, niech to zniknie. Dobra. Trzeba uważać. No nie. O jejku, jejku. W ten sposób. Jest checkpoint. Dobra, pierwsza sekcja zrobiona. Ciekawy jestem, ile tu tego wszystkiego jest, bo prezenciku i tokenika tutaj nie ma. No ale cóż. O kurde, no nie, no nie. No nie. Co jest? Co jest? Dobra. Troszkę źle ogarnąłem przechodzenie tej sekcji. Mam nadzieję, że tutaj nie zgameoveruję, słuchajcie. Nie no, to już by było troszkę śmieszne. Dobra, spokojnie. W każdym razie fajnie, że jeszcze się natrafiła okazja, żeby taki bonusowy materiał z tej gry nagrać. Kurde. Widzę, że tutaj wymagania tych skoków też wymierzone co do milimetra. O ile dobrze robię. Nie no, na pewno dobrze robię, halo. Halo. Ej no, bez przesady. Dobra, udało się. Spierdzielaj. No chyba nie. Pyk, pyk, pyk. Udało się. No nie. Dobra, uwaga. Jest! Sekcja pierwsza. Przeszliśmy. Wow, to było... To nie było proste. Dobra, teraz na dół, co? Teraz gdzieś... O nie! To jest to. W ogóle ten soundtrack jest naprawdę świetny.
Soundtrack soundtrackiem, ale poziom trudności tutaj wzrósł do potęgi. Kurde. Obrywam tu od tego, od czego bym się nie spodziewał, że oberwę. Ja pierdzielę. Jak tu jest wąsko. <laughs> Masakra. To będzie naprawdę trudne. Dobra. Nie zauważyłem nawet, że tą fiolkę zbieram. To jest najlepsze. W każdym bądź razie, słuchajcie, jeszcze raz, no kurde. Za dużo tu tych kolców, bez jaj. Już myślałem, że mi się uda. Dawaj, dawaj, leć, leć, leć. Co jest tu? Jakiś odpoczynek. Tu bym mógł nie... Chciałem powiedzieć, że mógłbym tu nie oberwać, nie? No niestety. O fuck. Fuck. Będzie nas czekał powrocik, mam rozumieć, co? Jak najbardziej będzie nas czekał powrocik. Ja, ja bym chciał checkpointa, ale nie wiem, czy mogę na niego liczyć. Jakkolwiek. O nie, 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 nie. Teraz na spokojnie tutaj to ścinamy. I tam się wrócimy. Najprawdopodobniej po znajdźkę. Kurde. To będzie naprawdę wymagająca sekcja. Ja pier... Dobra, jestem tutaj, jak widzicie już. Naprawdę jest to przerażające. Checkpoint. Co? Jak ja mam... Ej, co? Ja tu muszę się wpierdzielić od tak, po prostu obrywając chyba. Nie mogę? Ej, co? To jak ja, przepraszam bardzo, miałem niby...
Nie rozumiem. Dobra, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia. Musimy tu czymś podlecieć najprawdopodobniej. Jakąś skałką czy coś. A tymczasem po prostu spadamy stąd. Nie wiem, czego ja tu szukam w zasadzie, ale... Kurczę, bo znowu jakieś rozwidlenia tutaj na nas czekają. O właśnie, czy tu przypadkiem o to nie chodzi? Hmm. Nie jestem w stanie tego ruszyć. Nie wiem, wygląda to tak, jakby to na tym można było to zrobić. Nie zrespiło mi się tu coś? Nie. W ogóle. Nie wiem. <laughs> Najwyżej znowu będę musiał się wracać. Ja pierdyle. Spadamy. Jest. No nie, no kurczę. Jest jakaś tragedia. Jest jakaś tragedia. Będzie tu naprawdę dużo prób. Coś czuję. Naprawdę dużo. Dobra, słuchajcie, przy okazji widzicie to tutaj? Okej. Jakkolwiek przydałoby się to przejść. Ale to jest w chuj ciężkie. Nie ma co ukrywać. Giń. Giń. Dobra, super. Teraz nie wiem, czy opłaca się wracać, czy po prostu lepiej się zabić. W końcu i tak nam się to zalicza. Dobra, przeżyjemy. A może nawet nie. Zaraz, czy ja w ogóle... Aha, dobra, to zabij mnie już lepiej. Lepiej mnie już zabij. Niż mam tą sekcję jeszcze raz całą robić z ucinaniem tego. Teraz wracamy tam, gdzie byliśmy.
Co proszę? Co tu się odpierdziela, ja się pytam. Nie, tamtą ścieżkę podziękuję. Nie, proszę nie zgiń. Nie zgiń. O ja pierdyle. Nie. Nie, hehe. Nie. Tam pewnie był checkpoint, znając życie. Nie, tam na pewno był checkpoint, ja to wiem. Udało się. Ludzie, udało się. Został nam tylko prezencik. O Boże. Co teraz? Nie, to się ślizga. To się ślizga. I nie ma prezenciku, tu będzie jeszcze jedna sekcja jakaś. O nie, czy ja muszę to zrobić za pierwszym razem? No bez jaj. Ej, o cholerę wam chodzi. Zaraz, bo czegoś tu nie rozumiem, czyli to musi być zrobione perfekcyjnie, tak? No. What? What? Ej, halo, ja się nie bawię w takie coś. Dobra, w ten sposób. Tam coś jest, tu jest niby do góry. Eee, ślizgaweczki pierdzielone, no nie. Zostaw mnie. No dobra. Pyk. Pyk. Nie, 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 nie. Ja nie chcę. Ja nie chcę. Ja nie chcę tak. Co tu się dzieje? Halo. Ja pierdyle, co to jest? Co to jest? To jest okropne. Ja pierdzielę. Ja chyba żyję? Tak, tak myślę. Błagam, dajcie mi dojść do tego checkpointa, tak po prostu, błagam. Jest. No tak, jeszcze przy checkpoincie. Żebym oberwał. Ja pierdzielę. Co to jest za wyzwanie? No wyzwanie, no to, to, to fakt faktem. Ale co?
Co ty robisz? Co ty robisz? Co to jest? Ile? To jest połączenie wszystkiego, co zostało przygotowane w tej grze. Ja pierdzielę, no nie, no. No nie, no ej. Halo! Zdechnę, zanim dojdę do tego w ogóle. To jest zrobione perfekcyjnie, żeby to po prostu nas wyniszczyło. Ja pierdolę. To jest straszne tutaj. Nie zrobię tego. Ja nie zrobię. Ja nie zrobię. Gdzie ja tam? Jeb się. Jeb się, typie. Mówię ci. Ostrzegam cię. Jeb się, powiedziałem. Co? Ej, zaraz, co? No, o, co, co, co się dzieje? Jest, przeszedłem to. Pięknie. Ciekawe, ile sekcji tu jeszcze jest. Dalej nie ma prezent... Ile przygotowałeś, typie, tych sekcji? Moje pytanie. Ile przygotowałeś tego syfu? No giń, chłopie. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Mam wrażenie, że ten film będzie się składał z głównie z czegoś takiego jak ja pierdzielę, z czegoś takiego jak... jak yy, chyba się nie uda, bo to jest przerażające to, co się tu od Janie Pawla w tej gierce. Proszę zgiń. Dobra. O właśnie, z takich tekstów też. Proszę zgiń i tak dalej. No kurde, nie. To jest masakra, to co się tu odwala.
Ja pierdzielę. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Tam był koniec. Takie coś. Jest, mam to. Boże, z jednym H P. Ja nie mogę. Życia. A prezencik? Na górze gdzieś. Wow, dobra. Dziękuję chociaż za takie wynagrodzenie mnie. O, tam coś jest. Tamtędy chyba trzeba będzie zlecieć. Pewnie droga po niego jest trudna jak cho-, Aha. Wow. Ale super. Jeszcze sobie to zbierzmy, żeby wykupić jak najwięcej rzeczy w sklepiku. Potem. Pyk, pyk, pyk. Koniec. Master of the Valley. Dark Medallion. Dobra, nowe itemy w sklepie. Breakout minigame? O kurcze. To jest nawiązanie do... Kurczę, ale fajne. Dobra, chciałbym to odbić jakoś bardziej w tą stronę. O. Pobawmy się grawitacją. Pyk, pyk. Spróbujmy całe rozpierdzielić. Okej. W ten sposób nigdy mi się nie uda. <laughs> Spróbujmy. A ja w tym czasie może zacznę podsumowywać, bo jednak się zdecydowałem na jakieś małe podsumowanko yy, tej gierki. Cóż mogę rzec, no. Tak jak już mówiłem w ostatnim odcinku, naprawdę genialny remake pierwszej części Rayman. Wiele nowych lokacji, wiele nowych bossów, nowych wyzwań, dużo zmian, naprawdę świetnie. Mm, bardzo na dobre to wyszło tej grze, to trzeba przyznać. Dodatkowo naprawdę klimat pierwowzoru nie został tutaj zniszczony pod żadnym pozorem. Oprawa graficzna dalej taka sama, nowa ścieżka dźwiękowa to też przy okazji naprawdę świetnie się prezentuje. Gratuluję twórcy takiego wykonania tej ścieżki dźwiękowej. Level complete, udało się. Naprawdę gratuluję twórcy czegoś takiego. Nowe designy, różne nowe rzeczy. Aha, tu jest kilka poziomów różnych. Dobra.
Mm, naprawdę każda zmiana bądź nowa rzecz, jaka pojawiła się w tym remake'u, wyszła grze na dobre. Z takich negatywnych rzeczy tak naprawdę mógłbym się przyczepić tylko do jednej rzeczy, ale to tak też delikatnie. Kilka sekcji, które wydawały się być... Kilka dosłownie malutkich miejsc, które wydawały się być niedopracowane. Ten nowy poziom, w którym było bardzo dużo ośnieżonych ścieżek w Blue Mountains, nie pamiętam jego nazwy. The Hardest Cliff, czy jakoś tak się ten poziomik nazywał? Kurczę, straciłem piłeczkę. To tam mam wrażenie... Co to było? Tam mam wrażenie... Yy, był ten jeden moment z tym ptaszkiem, nie wiem, może kojarzycie, gdzie się kręcił ten kolec. Są momenty, które troszeczkę wydawały się być na siłę utrudnione. Nie w takim względzie, że nie umiałem tego przejść, choć to też swoją drogą, ale chodzi o to, że one tak jakby nie prezentowały sobą faktycznego wyzwania, nie wiem, jakby to powiedzieć, takie miałem przynajmniej odczucie. Kurczę, weź tą piłeczkę, traf, kolego. O, jest. I jeszcze raz. Kurczę, tak mi się przynajmniej wydawało, że właśnie takie moje odczucie względem tego było. Co jeszcze? Hmm. Wydaje mi się, że z negatywnych rzeczy to już naprawdę wszystko. Ale fajnie się udało tutaj trafić. Bo tak to naprawdę wymieniłem chyba wszystkie zalety. Jakiekolwiek postacie jakieś pojawiły, jakieś wyzwanka, dodatkowe jakieś aktywności, które zostały przemienione na kompletnie nowy poziom. Weszły na wyższy poziom. Tak mogę rzec. Naprawdę świetnie się to prezentuje. Mm. Różne rzeczy typu powiększanie życia przez Betille, jak przez Lee w Raymanie Revolution, yy, sklepik, właśnie sklepik, te całe kasyno, różnego rodzaju inne możliwości zakupu, jakieś nawiązania do Radaru Lumów z Revolution, gdzie mieliśmy ten cały magnes klatek, yy, klatek, yy, medalionów magika, prezencików, czyli rzeczy kompletnie nowych też wypadałoby właśnie nadmienić.
No naprawdę, mógłbym jeszcze tego pewnie wymienić trochę, znając życie, po skończeniu nagrywania mi się jeszcze... Mm, trochę mi się jeszcze tego narzuci na usta, bo naprawdę to wszystko nie zmienia faktu, że grało mi się mega przyjemnie. Są też challenge Magika właśnie, których już za bardzo nie ruszyłem. Ten, który, gdzie jest ratowanie elektronów sobie przeszedłem sam. Zdecydowałem się, ale jest ich naprawdę jeszcze więcej. Jest jakiś True Boss Rush na samym końcu, z tego co wiem. Czyli wszyscy bossowie z gierki w utrudnionej wersji. Co jest naprawdę niesamowite. Wybór poziomu trudności, bo grę na hardzie też można przejść, gdzie wyzwanie jest jeszcze większe. Okej, dało się. Ciekawe, ile tu jest tych poziomów. Jest też poziom łatwy, który oczywiście jest bardziej przyjazny dla tych, którzy nie przepadają za większymi wyzwaniami. No i zaraz tutaj kitniemy. Jak kitniemy, to oczywiście się zakończy. Choć mam wrażenie, że i tak bardzo daleko doszliśmy. Bo pewnie jest tego, nie wiem, pewnie potem będzie z Playtopii, z Candy Shotu. Nie wiem, może Final Showdown. Ale ją zrobiłem z tych śliweczek obecnie. Dobra, pyk. Kurde, czy ja się naprawdę nie znam na prawie grawitacji, czy tak robię? Dobra, gra mnie wyciulała. Okej, to chyba jest po prostu taka dodatkowa rzecz. Idźmy jeszcze tylko do sklepiku sobie zakupić to, co możemy. Dobra. Zobaczmy, co jeszcze tutaj jest możliwe do zakupu. Tu jest jeden strój, tu jest drugi, trzeci. Okej. Ja bym chciał jeszcze checkpointy może najpierw. Dobra. No i stroi już nie kupię. Najwidoczniej. Także cóż, w ogóle wszystko odblokowałem w sklepie. Tutaj jest dostępne. Tak jest wszystko. Nie no, to ja sobie to pokupuję. Mm. Za chwilę, jak zakończę odcinek. Tymczasem zapiszę. Zobaczę swój procent. dziewięćdziesiąt jeden, kurde, coś tu jeszcze ewidentnie się ostało. Pewnie te challenge Magika dają nam dużo procentów. W każdym razie, słuchajcie, to już jest defi- definitywny koniec tej serii z Raymana Redemption. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w następnych seriach. Trzymajcie się. Na razie.